Czy zespół z Zabrza jest już przeanalizowany na tysiąc różnych stron, czy nie?
W teorii tak, a w praktyce to wszystko wyjdzie dopiero na meczu. Wiemy o tym zespole bardzo dużo. Nie powiem wszystko, bo zawsze jakieś tam nowości ewentualnie mogą być. Jesteśmy przygotowani taktycznie. Teraz tylko i wyłącznie tak, co zrealizujemy z tego na boisku.
Poza drużyną gości jesteśmy też my. Czy jest już wyklarowana mniej więcej ta siódemka, która się pojawi w Zabrzu na parkiecie od pierwszych minut?
Czy na pewno wiem, jakim składem wyjdziemy, ale generalnie u nas jest wyklarowana szesnastka i cały czas powtarzam to, że liczę na to, że to będzie naszą siłą. Mamy po dwóch, na niektórych pozycjach trzech zawodników o zbliżonym potencjale i poziomie sportowym i będziemy z tego korzystali.